To trudno mi powiedzieć, bo może przy następnym spotkaniu się uzupełni, dlatego że nie mogłam żadnych materiałów otrzymać na razie, ale to, co pamiętałam, to sobie zapisałam i przekażę. A więc panią Scholastykę Szczepkowską poznałam pierwszego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. W tym właśnie dniu podjęłam pracę jako nauczycielka szkoły podstawowej w Janowcu Kościelnym. Kierownikiem szkoły był wówczas pan Lucjan Chmielewski. Pani Scholastyka miała wtedy czterdzieści cztery lata. Uczyła w klasach młodszych jeden trzy. Była zawsze skromna, serdeczna. Mieszkała w szkole razem z mamą w dwóch małych pokoikach. Myślę, że nie skarżyła się nigdy, że mieszkanko jest ciasne, przecież nie miała łazienki. Te dwa pokoiki stanowiły dla niej i jej w starszym wieku mamy wszystko: kuchnię, pokój i łazienkę. A mieszkała na piętrze, a jej mama już była naprawdę staruszka. Była bardzo pobożna pani Scholastyka i rozumiała ludzkie problemy. Pamiętam jej uśmiech na twarzy, zawsze radosna, pełna życia. Pani Schola, tak na nią mówiliśmy. Wzruszyłam się. Niewielka, starsza kobietka, poważna, gotowa zawsze pomóc potrzebującym. Mieszkała w szkole, więc często pomagała starszym, słabszym dzieciom z tych klas młodszych w odrabianiu lekcji, nauce czytania, kaligrafii. Urodziła się w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku w Szczepkowie Borowym i wychowywała w pobożnej rodzinie Szczepkowskich. Zawód nauczycielki zdobyła, ucząc się w Wilnie, gdzie zrodziło się jej zainteresowanie historią małej ojczyzny. W Wilnie po raz pierwszy dowiedziała się o nazwie naszego terenu Poborze. Nauczycielka historii i literatury polskiej pani Stanisława Pietraszkiewiczówna zaszczepiła w sercu pani Scholastyki patriotyzm lokalny, czyli miejscowy, własne tereny się wtedy bardzo kocha i trudno się z nich wyprowadzić. To jest patriotyzm lokalny.
Pani Schola twierdziła, że jej nauczycielka była wnuczką filomaty słynnego historyka z Wilna, kolegi Adama Mickiewicza. Nazywał się Onufry Piet-, ten kolega Onufrego Pietraszkiewicza, czyli Onufry Pietraszkiewicz. Chyba y, niektórzy wiedzą, a może i wszyscy, kto to był Adam Mickiewicz, nasz słynny poeta, wielki patriota. Pani Schola, pamiętam, zawsze podkreślała, że jeśli będzie na emeryturze, będzie miała więcej czasu, to spisze historię swojej pięknej ziemi, odsłoni prawdę o swoich przodkach, odkryje dzieje naszej gminy. I to są jej słowa. Muszę to dokonać. Przecież tu się urodziłam, tu wychowałam i tu pracuję. Moja rodzinna wieś od stuleci była największą osadą terytorialną mojej gminy. Mówiła również, jestem ostatnią, która zna przeszłość i losy tej ziemi. Czuję więc obowiązek przekazać obecnie żyjącemu pokoleniu i następnym pokoleniom prawdy o tej ziemi. Kochała swój poborzański ród. Od ojca Leopolda uzyskała wiele podań ludowych dotyczących tej ziemi. Jej życzeniem było widzieć na swoim ojczystym skrawku ziemi ludzi oddanych i zaangażowanych, którzy za sobą pociągną innych do działania i przyczynią się do pomnażania dorobku i pełnego rozkwitu maleńkiego znaku polskości. Zawsze skromna, uśmiechnięta pani Scholastyka, jakże bardzo tolerancyjna, pozostawiła po sobie ślad, rękopis pod tytułem Skąd mój ród? Zapewne są jeszcze ci, którzy o niej pamiętają. I tak dodatkowo takie refleksje. Swoją mamą opiekowała się z wielką czułością, to było widać. I sercem do ostatnich chwil jej życia dbała o nią jak o maleńkie dziecko. Codziennie woziła ją na wózeczku, tę swoją mamę, do kościoła i uczestniczyła z nią we mszy świętej. Zanim rozpoczęła swoją codzienną pracę lub po południu, nawet i wtedy, kiedy jeszcze pracowała. Swoje życie zakończyła w szpitalu w Nidzicy. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku miała siedemdziesiąt trzy lata.
Odwiedzałam ją w szpitalu i dlatego ją tak bardzo pamiętam. Dziękuję.